Snikers123. Witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. Będziemy grać dzisiaj w Modern Warship. Ogólnie jest to gra, że musimy zniszczyć inne statki, no i przy okazji kupujemy też. Jakby co, to nie piszcie w komentarzach, że słabe odcinki nagrywam, no bo byłoby mi przykro. Plus jeszcze, jak mówiłem, to jest mój pierwszy odcinek. Ale byłoby mi bardzo miło, jakbyście zostawili pod tym odcinkiem, no 5000 łapek wystarczy, jak na sam początek. Dobra, atakujemy jakiegoś gostka. No i za chwilę będzie po nim. Czekajcie, tylko sobie chwilę podgłośnię. Dobra, pokonany już jest. Atakujemy inny. Dobra, czas rakiety wypuścić. Kurde, muszę przyznać, że dość dużo ma HP. Ała. No, z mojej drużyny ktoś wpłynął w niego. Dobra, kolejny pokonany. Znaczy zabity. Dobra, atakujemy jakiegoś Abo. Kurde, przeładowuj się. Dostałem. Słabo. No dalej. Nie! Zostałem wykryty. Słabo jest. Ale na szczęście mają tylko jednego. Traf. Dobra, dostał. Dobra, moja rakieta zaraz doleci po nim. Wygrałam.
Dobra, powrót do portu. Ogólnie mam taki dobry statek, dlatego że już wcześniej sobie trochę grałem. Przed odcinkiem. No, dlatego, że widziałem reklamę z tego, no i postanowiłem to pobrać. Więc mogę wam polecić, polecam wam zainstalować tą grę, ponieważ jest naprawdę bardzo fajna. Dobra. Lecimy. No, na mapie mi pokazuje, że są w tamtą stronę. Mam. Kurde. Dobra. Ała, dostałem. Dobra, muszę jego zabić. Znaczy zniszczyć ten statek, bo on jest najsilniejszy. I najszybszy. No kurde! Aż tyle mi zadaje. Dobra! Pomogli mi. Rakietą strzelili w niego. Czas się zemścić. Kurde. W sumie odwołuję tamto, co powiedziałem. Ten jest najsilniejszy. Dobra, na razie mojego nikt nie atakuje. Bardzo dobrze. Kurde, on się zbliża specjalnie do mojego. Udawaj. Zabij go. Dobra, skręca. Co mam szansę? O kurde. Ożeż ty! Zjeżdżaj! No co jest? Serio?
Nie! Kurde! Zastrzelił mnie. Dobra, zobaczę, czy mogę swój statek ulepszyć. Bo ogólnie w komentarzach możecie pisać, że skoro ten nie jest najsilniejszy, a ten jest, no to przecież mogę go wziąć. No ale otóż nie, dlatego że na tym praktycznie prawie w ogóle nie mam nic wykupionego, a na tym mam już ulepszoną bombę, plus na tym też jest helikopter. No na tamtych innych to nie ma. Dobra, spróbuję sobie zmienić. Dobra. Mam ulepszenie. Pyk. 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 Dobra. Oczywiście ulepszyłem. Jestem teraz ciekaw, jak mocny będzie. Kurde. No nie, no tej... Akurat beznadziejna mapa się trafiła. Aha, dobra, to jednak nie jest tamta. Bo myślałem, że to jest tam, na której na początku grałem. A to jest nawet spoko. Dobra, mam na radarze już, że tam są. Kurde, jeszcze tam. Ej, ale jakie one szybcy są. Dobra. No kurde. Skrył się za górą. Źle. No chodź tu. Nie, dostaję, dostaję, dostaję. Muszę ten statek zniszczyć. Zjeżdżaj. Dobra, w sumie jak mi zniszczą helikopter, to nie będę się bał, bo jeszcze będę miał statek. Tylko jak mi statek zniszczą, to dopiero będzie problem.
Kurde. No szybciej. No zniszcz w końcu, kurde, ten statek. Jezu Chryste, rusz się! Snickers. Strzelają do ciebie. Ja pierniczę. Jezu, nie mogę się nawet uleczyć. Znaczy, nawet nie mogę aktywować. Nieważne. Słabo mi poszło. Dobra, nieważne. Ech, idę znowu na warsztat, bo gdzieś było sklep. Tylko... O dobra, wyposażenie to było tu. Dobra, mam niby kaliber zwykły, ale on jest chyba najlepszy. Dobra, nieważne. Idę do warsztatu. Chyba jakieś ja nie mogę nawet zmienić. A, może tak. A, dobra. Kurde, to jest słabe. To jest najlepszy śmigłowiec. A kalibr? Minus. Jezu, ja chcę to zainstaluj prze... Aha. Poziom drugi jest potrzebny. Czy któryś tam. Dobra, walę to. Ostatnia runda. O dobra, najlepsza mapa.
Dobra, niektórzy mogą się zastanawiać, dlaczego na początku startuję helikopterem, no skoro mam bomby. Znaczy rakiety w swoim statku, które są o niebo lepsze. No, otóż dlatego, że to nie wystarczy. <clears throat> Ponieważ inne statki mogą mnie zabić, dlatego że w innych rundach, kiedy grałem prywatnie, no to używałem zbyt często antyrakiet. No i przez to mam teraz 0. No dobra. Ale mam takie wrażenie, że ta runda będzie moją szczęśliwą. Kurde. Dawaj. Albo w sumie pieprzę tamten statek. Biorę ten na barki. Dobra, dużo, dużo HP mu zabrałem. Ale ma strefę. Dobra, na razie nikt mój statek nie zaatakował. To jest bardzo dobrze. Dawaj! Jezu! Tak blisko było. Dobra. Zaszczelony. Kolejnego biorę. O kurde! Zostałem wykryty. No, jak sami widzicie, nie mam nic ciekawego. No kurde, jeszcze z tyłu mnie biorą. No, bez sensu, Jezu Chryste. Już się wspomnę. Chyba, że w jakiś magiczny sposób mógłbym strzelić w to. Jezu. Dobra, widzowie, to będzie koniec, jeśli chodzi na ten odcinek. Pa.